Dzień dobry, witamy Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Literaccy.
Literaccy.
Przychodzimy do Was z filmem, w którym opowiemy Wam o książkach, które mieliśmy szansę przeczytać w miesiącu lipcu. To co, może z grubej rury, Małgośka, zaczynaj. Narzeczona nazisty.
Narzeczona nazisty. W kolejności właśnie ona była tą pierwszą książką, która rozpoczęła mój czytelniczy lipiec. Jest to dość lekka książka, ale jednocześnie z dużym zabarwieniem historycznym. To jest romans. Nie bójmy się tego słowa użyć.
W romansach nie ma nic złego, oczywiście jeżeli dotyczą partnerów. Nie?
I książek.
I książek, tak.
<laughs> Absolutnie tak. Nie mogę powiedzieć, no byłam bardzo zaciekawiona, czytając tę książkę. Absolutnie mi się tam wszystko składało w jedną spójną całość. Historia dotyczy młodej dziewczyny, która jest guwernantką, opiekunką starszej pani Niemki i wybucha wojna. Jakież tam dalsze są losy naszej pani Hani, bo właśnie tak ma na imię owa dziewczyna. I dlaczego książka ma na imię, chciałam powiedzieć, dlaczego książka nazywa się Narzeczona nazisty? Możecie się tylko domyślać. Mogę Was również odesłać do jednego z naszych ostatnich vlogów, bo to również na kanale naszym.
Mhm.
Jeśli będę pamiętała, to tu na górze zawsze taki paseczek się pojawia.
Bardzo rzadko Małgośka umieszcza ten paseczek.
Nie no, bardzo często paseczek umieszczam, ale bardzo rzadko akurat ten składany w odpowiednich momentach po prostu.
Dobra, Narzeczona nazisty, tak?
Tak.
Ja miesiąc rozpocząłem od książki Teresy Ragan, Gniew Matki. To jest pierwsza część trylogii opowiadającej o tym, jak w pewnej rodzinie porwane zostają dzieci i matka postanawia walczyć. Policji i śledztwo idzie bardzo, bardzo wolno, więc ona to bierze w swoje ręce wraz z rodziną i rzeczywiście akcja idzie do przodu jak burza, bowiem matka dziewczynek jest kobietą nieustępliwą i niezwykle zdeterminowaną. Szybki, mocny kryminał, aczkolwiek dopiero za chwilę będę czytał ostatnią jego część.
Następną książką, którą z kolei przesłuchałam, jest Powiedzieli, żebym przyszła sama, Suet McKennett. Świetny reportaż, napisany fenomenalnym językiem, dotyczący Iraku. Dziewczyna jest Afganką, inaczej, dziewczyna jest z pochodzenia afgańsko-irackiego, gdzieś w tam, nie chcę teraz dokładnie powiedzieć, żeby mnie przekombinować, natomiast na pewno jest innej wiary niż wiara chrześcijańska. Jest dziennikarką i opowiada różne ciekawe rzeczy, które dzieją się w Iraku i dlaczego, i w Afganistanie, w ogóle w tej części właśnie świata.
Mhm.
Mieszka w Berlinie, sama jest muzułmanką i też przed nią się otworzyło bardzo wiele drzwi, ponieważ widać, że Można ją przypisać właśnie tamtej wierze i faktycznie to, że wygląda tak, jak wygląda i jest to poparte jej wiarą, otwierało jej wiele drzwi do wielu ciekawych wywiadów.
Mhm.
Oczywiście to nie było pozbawione dużego niebezpieczeństwa, bo ona wyjeżdżała na front, tam gdzie toczą się walki, czy toczyły się też walki.
Mhm.
Rozmawiała z przywódcami muzułmańskimi na różnych szczeblach, grożono jej śmiercią. No jej życiorys to jest według mnie gotowy pomysł na film, taki naprawdę szpiegowski i wciskający w fotel. Świetny reportaż, jeżeli macie ochotę dowiedzieć się czegoś ciekawego, nowego, innego z perspektywy osoby, która jest Europejką, ale jednocześnie potrafi w odpowiedni sposób przekazać tą wiedzę, którą sama posiada o tamtym rejonie świata, to Was zachęcam serdecznie, bo Souad McKennett jest właśnie taką autorką.
Mhm.
O!
Hermann Hesse, Demian. Książka noblisty. Książka, która opowiada o dojrzewaniu młodego chłopca, który jest osobą niezwykle wrażliwą, ale też osobą niezwykle szukającą. Szukającą nieprzeciętności, szukającą czegoś, mam wrażenie, spektakularnego. Na swojej drodze spotyka różne osoby. Niektóre z nich powodują, że on się staje mały, a niektóre z nich pchają go do wielkości. Fascynująca rzecz dla mnie z perspektywy nie tyle co widzimy, jak ten młody chłopiec dorasta, ale z perspektywy różnych warstw etyczno-moralnych, estetyki, które po drodze są przekazywane w sposób niezwykle dostojny, w sposób niezwykle błyskotliwy, mądry i czasami smutny. Odważna książka, tym bardziej, że ona powstała zaraz, czy też w trakcie II wojny światowej, tym bardziej podziwiam autora. Warto, warto, bardzo przeczytać.
Następną książką, którą przeczytałam, to jest Ostatnie stadium Niny Lykke z wydawnictwa Pauza. Jest to w dużym uproszczeniu również romans, ale nie ten taki klasyczny, wiecie, że się dzieje wszystko tak pięknie, kolorowo, on wszedł, ona wyszła i tak dalej.
Mhm. Wiem.
Nie, to jest historia pewnego romansu, pewnej lekarki, która jest już trochę znudzona, która ma wszystko, bo jest już kobietą w okolicach chyba 50 lat. Ma męża od wielu lat, który się pasjonuje bieganiem, sportami narciarskimi, jeździ na rolkach. Taki mocno zaangażowany jest w ten sport, trochę mniej w rodzinę, w nią. I w pewnym momencie ona gdzieś sącząc jeden kieliszek, jak to ona nazywa, kieliszek jak kula na złotą rybkę, tak? Ona pije jeden kieliszek wina, ale ten kieliszek to jest, wiecie, taki.
Mhm.
Znudzona właśnie, pijana, zaprasza do znajomych swoją byłą miłość, z którą się rozstała 20 lat wcześniej.
Zapraszam do znajomych na Facebooku.
Na Facebooku, tak.
Mhm.
No i od tego zaczyna się cała ta tragedia, bo to rzeczywiście jest tragedia. Jakie jest zakończenie, musicie sami przeczytać. Ja Wam bardzo serdecznie tą Efekt domina zdecydowanie.
Mhm. Czyli efekt domina. Dobra.
Jest to bardzo dobra książka, bardzo mocna, pokazująca, jak jedna z pozoru niewinna czynność, jedna z pozoru niewinna decyzja powoduje rozpad wszystkiego. I czy było warto, czy nie warto, tu też tego odpowiedzi na to pytanie nie ma.
Mhm.
Spróbujcie. Zachęcam bardzo serdecznie. Jest to na pewno jedna z moich lepszych książek.
A ja teraz opowiem Wam o dwóch książkach i nie będę mówił, która jest lepsza, która gorsza, bowiem te dwie książki zostały napisane przez polskie autorki kryminałów.
Mhm.
I to rzeczywiście pani Olga Kruk.
A tu? <laughs> Może tak zróbmy.
No dobra, to możemy od siebie. Jasne, możemy tak zrobić.
To raczej tak, bo wtedy na środku będzie czarna.
Dobra. Słuchajcie, a więc może tak. Martwiec to jest kolejna część sagi o Lipowie, czyli mamy te same postaci, które przewijają się przez kilkanaście poprzednich książek. Niezła. Może nie jest najlepsza z serii, jeżeli chodzi o moją ocenę, ale naprawdę niezła. Sam pomysł, że zostaje zgubiony autobus z ludźmi w środku, to jest też coś fajnego, nowego i wywrotowe.
Wywrotowe.
Tam naprawdę dzieją się różne historie. Zakończenie jak zwykle zostawia otwartą furtkę, <clears throat> ale jakże inne to jest, na przykład od pani Katarzyny Bondy. To też jest kolejna część z profilerem Hubertem Meyerem i fajne jest zestawienie tych dwóch pań i zaraz powiemy o trzeciej pani, bo one są bardzo różne. Te trzy książki bardzo, bardzo różnią się od siebie. Tutaj mamy życie, mówiąc tak troszeczkę w uproszczeniu, życie na małej wiosce. Doskonale już znamy bohaterów, więc łatwiej nam się poruszać pomiędzy nawet ich relacjami. Tutaj mamy sytuację hardego faceta Huberta Meyera, który kulą się nie kłania i rzeczywiście wchodzi w środek intrygi i jest w stanie naprawdę wiele poświęcić, żeby to wszystko odkryć. Inny język, broń Boże, żadna z tych książek nie jest ani lepsza, ani gorsza. Natomiast różne, obydwie bardzo ciekawe, obydwie czyta się niezwykle fajnie. Natomiast w trzeciej książce mamy właśnie, który jakby zupełnie odróżnia, bo to też jest taki thriller, to też jest taki kryminał, ale tutaj ta warstwa psychologiczna, nie?
Element psychologiczny. <laughs> Tę książkę od... Tak, tak. Jest mocno rozbudowana. Zdecydowanie to na pewno odróżnia ten kryminał, thriller od, mimo że jak nie czytałam, ale z twojej opowieści wynika, że ten jest właśnie w tą warstwę psychologiczną mocno, jest mocno rozbudowana warstwa psychologiczna.
Mhm.
Tu jest dziewczyna, kobieta, która ma synka i pewnego razu wraca do domu i zastaje w tym domu zamordowanego swojego męża, policjanta.
I nic w tej książce nie jest takie, jakim by się mogło wydawać.
Tak.
Jest tam kilka wywrotek, których absolutnie nie jesteśmy w ogóle, nie wiemy skąd one się tam wzięły, ale wierzymy w nie.
Tak.
Aczkolwiek Daniel mówił, że tobie się to gdzieś tam składało.
Tak, w pewnym momencie w tej książce ja uczepiłem się kurczowo jakiegoś rozwiązania i sobie mówię, kurde, to jest najbardziej logiczne, tak musi być, ale wy przeczytacie sobie <laughs> sami, więc sami być może też pobawicie się w takiego detektywa, tak jak i ja.
Całość.
Wszystkie te trzy książki polecamy Wam bardzo serdecznie, bo to jest doskonała rozrywka i tym bardziej dumni jesteśmy, że czytamy polskich autorów, autorki.
Autorów, autorki właśnie.
Trzy wspaniałe panie, <laughs> czyli dwie panie Kasie i pani Olga. Pozdrawiamy serdecznie i życzymy Wam miłej lektury.
Zaczynam od westchnięcia takiego wewnętrznego. Wcześniej zrobiłam je poza kamerą, dlatego że będę mówiła o książce, która się nazywa Mireczek Aleksander Zbroi. Jest to swoista spowiedź autorki na temat tego, jak wyglądały jej relacje z jej ojcem alkoholikiem, a ona sama jest DDA, czyli dorosłym dzieckiem alkoholika. Jest to niezwykle przejmująca opowieść. Ja lubię tego typu książki. Jeszcze raz się odniosę do pewnego komentarza, który też był, że takie katarzis nie każdemu może, nie każdy tak, ale też nie ze względu na autora, tylko ze względu na czytelników, bo nie każdy z czytelników czuje potrzebę czytania takiego katarzis właśnie, nie?
Zrobić dobrze. Mhm. Mhm. Mhm.
I uzewnętrzniania się w ten sposób. No ja jestem z tych właśnie, którzy uważam, że takie książki są potrzebne, że takie książki powodują to, że możemy, mając podobne problemy, podobne kłopoty, utożsamić się z autorką i ona jest fizyczną postacią. To nie jest postać fikcyjna, to nie jest ktoś, kogo my sobie tylko wyobrazimy. To jest ktoś z krwi i kości, do kogo tak naprawdę możemy napisać na Facebooku albo znaleźć na Instagramie i powiedzieć: Pani Olu, dziękuję za tę książkę, jest ona dla mnie bardzo ważna, bo widzę tam siebie.
Mhm.
I chyba po to są takie książki.
Mhm.
Ja ją przeczytałam w pełni zachwytu. Będę właśnie pisać i mówić tak do pani Oli, że dziękuję za tę książkę. Wiele rzeczy, mimo że są tak różne od moich doświadczeń, ale jednak widzę też wiele zbieżności.
Tak, ale takie książki, nie wiem, zresztą zauważyliście na pewno sami, my dosyć często poruszamy ten temat, bo też czytaliśmy książki, które jakby zajmują się stricte, czy też pokazują drogi, jak walczyć z problemem, czy uzależnienia, czy też współuzależnienia. Myślę, że to jest taki temat, który powinien być poruszany, bowiem no, bez tej wiedzy, tak, jest nam po prostu trudno w życiu, ciężko w życiu.
Jest duży...
A chcemy przecież, żeby to nasze życie wszystkich nas było piękne, przyjemne.
Więc musimy sobie dawać czas, musimy mieć świadomość tego, że niektóre żałoby trzeba odbyć, a niektóre problemy trzeba przepracować, bo bez tego tego kroku do przodu dalej zrobić się nie da.
No i tak, i co najważniejsze,
I te książki mogą nam służyć jako inspiracja, mogą nam służyć jako taka furtka, która do tej pory była zamknięta, a książka jest kluczem, żeby ją otworzyć.
dokładnie. Mhm. Tak, ale na pewno takie książki powodują też to, że to, co powiedziałam, że my nie jesteśmy sami w tym problemie, ale jednocześnie możemy go też nagłaśniać.
Tak.
Możemy mówić o tym, że ten problem jest, że to nie jest coś, co zamieciemy za chwilę pod dywan i jakoś sobie tam przejdziemy. Nie. Trzeba o tym mówić głośno, bo to jest choroba, jak każda inna. Trzeba próbować pomóc sobie, swoim rodzinom. O.
Jasne. Polecamy bardzo, bardzo serdecznie.
Tak. Kolejną książką, którą przesłuchałam, są Najwięksi polscy zbrodniarze Pawła Szlachetko.
I to jest piękna rzecz, bo ja też słuchałem troszeczkę z Małgosią, jak jeździliśmy.
<laughs> Troszeczkę. Daniel zawsze jest po prostu skazany na to, że wsiadał ze mną do samochodu. Ja rozmawiam z nim bardzo dużo w domu o różnych rzeczach, więc w aucie sobie, tak jak zawsze jestem sama, tak niestety Daniel jest skazany często dziewczyny także na to, że siadają i słuchają tego, co ja słucham aktualnie.
Jestem gościem w tym aucie.
No słuchajcie, to jest taka książka, jak tytuł mówi, o największych polskich zbrodniach, przekrętach, zbrodniarzach takich jak gwałciciel z Bytomia.
Przekrętach. Mhm.
Pamiętacie ten człowiek, który uderzał kobiety w głowę? Niektóre chyba, dwie chyba przeżyły, reszta została zamordowanych, jak Trynkiewicz, który mordował chłopców, Najmrodzki, tak, o wielkich kradzieżach.
Najmrodzki. Tak.
To jest niezwykle ciekawy reportaż, bo autor tutaj wybrał takie zbrodnie i takie kryminalne opowieści, historie, które według niego są tymi najbardziej spektakularnymi, największymi historiami kryminalnymi.
Mhm. Mhm.
Oczywiście, tak jak powiedziałam, według niego.
Tak, ale to jest też książka, która ukazuje słabość polskiej milicji jeszcze wtedy, niechlujne śledztwa.
Wymiaru też
Jest też wiele filmów. Pamiętacie, jest film taki Jestem mordercą, który polegał na takim zmanipulowaniu oskarżonego, żeby on się przyznał do winy po to, żeby ta statystyka się zgadzała.
się zgadzała.
I takich tych fragmentów jest w książce dużo. My wam polecamy film, który za chwileczkę wejdzie na ekrany kin z Dawidem Ogrodnikiem, Najmro, właśnie o tych spektakularnych ucieczkach z więzienia. Ile ich było? 7, no?
Tak, no właśnie, tak, to właśnie był człowiek, który w tej książce jest też opisywany, jak uciekał z więzienia. Nie pamiętam teraz ile razy, ale był największym polskim właśnie takim fantomem ucieczek.
Tak. <laughs> Tak, tak.
Nie wiem, jak to w ogóle powiedzieć, ale rzeczywiście z tych więzień uciekał w niemożliwych w ogóle okolicznościach.
Ale słuchajcie, my bardzo lubimy książki czy też reportaże, które opisują PRL, dlatego że Ja jeszcze, może nie tak jak Małgosia, ja jeszcze miałem tą szansę dotknięcia tej epoki.
Dotyczą tamtych czasów. Mhm.
Ja jeszcze stałem z tatą w kolejce po benzynę, ja jeszcze wycinałem kartki na cukier czy na mięso, więc oddawałem książki czy rzeczy na makulaturę, sprzedawałem butelki i tak dalej, i tak dalej.
Makulaturę pamiętam też i butelki też. I peweksy pamiętam.
Tak. A, jeszcze jeździłem na wykopki jako w czynie społecznym.
A też pamiętam ten społeczny. Oczywiście.
A dwa programy w telewizji. Moja babcia miała telewizor czarno-biały, więc to też filmy dla drugiej zmiany. Ja tak chciałem być chory i nie chodzić do szkoły, bo filmy dla drugiej zmiany były wtedy całe dla mnie.
Wytłumacz, co to jest druga zmiana.
Ach, bo wtedy było tak, że o 10 został emitowany w programie pierwszym czy w drugim, zresztą były tylko dwa, film dla tych, którzy wieczorem pracują i dla chorych dzieci. Takie mam wrażenie. Ale to było śmieszne, dlatego te książki, które opisują tamten świat, dla mnie są taką... Oczywiście to były dramatyczne czasy, tylko nam jako dzieciom my to też inaczej to postrzegaliśmy wszystko.
Myślę, Danielku, że to jest, dlatego Ciebie tak to rozczula, bo to jest trochę powrót do dzieciństwa, wiesz?
Może tak, może dlatego, że...
No, i dlatego to Twoje Zemsko, które masz, tam mieszkała babcia, Daniel tam się wychowywał, to Zemsko u Daniela zawsze jest takim azymutem.
Ach.
Jak jestem blisko, to zawsze do Zemska.
Żebyście wiedzieli, nawet jak jeżdżę na koncerty w kierunku na Gorzów czy na Szczecin, zawsze proszę chłopaków, z którymi jadę, słuchajcie, mamy tyle czasu, wjedźmy do tego Zemska. Oni się dali nabierać na to, bo tam musiały być jakieś spektakularne rzeczy, a tam było po prostu boisko, stary PGR, kościółek maluteńki i cmentarz.
Kościół i cmentarz.
Ale ja mam duży sentyment do tej wioseczki, bo one rzeczywiście jakby ta wioseczka określa mi te czasy PRL-u. Polecamy Wam tą książkę bardzo, jak i wszystkie reportaże dotyczące PRL-u, bo to jest chyba trzecia czy czwarta książka, którą czytasz.
Tak. Mój na pewno. Mhm. Kolejną książką z cyklu reportaży, paradokumentów, ale chociaż te paradokumenty brzmią dzisiaj nie do końca dobrze.
Tak mi się wydaje.
To jest Jennifer Wright i Co nas nie zabije. Jest to historia, czy też to są historie, które opowiada autorka nawet sprzed 2000 lat o wielkich plagach, które występowały na ziemi, takich jak na przykład tyfus, ospa, takich jak Hiszpanka, dżuma.
Mhm. Hiszpanka, dżuma.
Tylko to są, tak jak powiedziałam, historie sprzed wielu tysięcy lat, pokazujące właśnie, jak społeczeństwa sobie radziły z tymiż wyzwaniami. Autorka podkreśla, że tak naprawdę najważniejszym ogniwem jest przywódca.
Mhm.
No i podkreśla również, że niestety nic się nie uczymy na błędach i że te błędy powielamy powielokroć cały czas, że niestety jakbyśmy się nie uczyli przez te 2000 lat, nie nauczyliśmy się niczego, mimo że postęp medycyny w ostatnich stuleciach nabrał zupełnie innego wymiaru, bo to zaczęło po prostu torpedować, pędzić nie wiadomo nawet kiedy i gdzie, a przez ostatnie wcześniejsze 1900 lat to wyglądało zupełnie inaczej. Natomiast aktualnie mamy dostęp do takiej wiedzy, z której niby korzystamy, ale też nie do końca chętnie, też nie wszyscy I tak dalej. Obala mit właśnie tych...
Różnorakich rzeczy.
Tak, różnorakich, że <laughs> trochę mnie tonujesz, dziękuję.
Teraz troszeczkę cię uratowałem, tak.
Nie, ja chciałam...
Uratowałem cię, bo ja wiem, co chciałeś powiedzieć.
Nie. Tak, ale chciałam to powiedzieć, ja nie wiem dlaczego.
Mhm.
Obala mit antyszczepionkowców, przepraszam bardzo, tych, którzy, znaczy nie wiem nawet za co przepraszam, ale obala ten mit, że szczepionki są B. I jest tam bardzo wyraźnie powiedziane, dlaczego, są tam specjalne badania przytoczone, więc po prostu trzeba sobie to przeczytać.
Mhm. I tym sposobem na pewno rozpęta się jakieś tam piekło w komentarzach. Słuchajcie, my jesteśmy rozsądni i ufamy ludziom, którzy po prostu mówią mądre rzeczy i są autorytetami w swoich dziedzinach.
Zgadza się.
Na tym polega, wydaje mi się, mądrość człowieka. Bardzo ciekawy reportaż, bo ja oczywiście znowu podsłuchiwałem go <laughs> i też właśnie ta historia jest...
Będziesz czytał na pewno. U Zuzi to mamy akurat w tej chwili.
Tak, i ta historia jest o rzeczywiście najbardziej dramatyczna to, że jesteśmy tak niekonsekwentni, że już wiemy, że to się może wydarzyć, że trzeba takie środki przedsięwziąć, żeby się zabezpieczyć przed tym.
Tak.
Nie! Cały czas jesteśmy jak te dzieci malignie, bo są inne, ważniejsze jakieś potyczki.
Brniemy, tak. Albo jak... O,
Bzdura. Ziemia jest najważniejsza.
to prawda.
Dobra, i mamy teraz dla Was dwie ostatnie książki.
Tak.
Ja mam Mik Hero, Kulawe konie. A więc to jest sytuacja szpiegowska. I wiecie co? Dla mnie to też jest taki trochę powrót do takich dawnych czasów, kiedy z tatą oglądaliśmy jakieś filmy szpiegowskie. Starego Jamesa Bonda, Hansa Klossa, który był 100 razy ponoć lepszy od Jamesa Bonda. Tutaj Kulawe konie to jest książka opowiadająca, tytułowe Kulawe konie, to są takie osoby, którym się noga poślizgnęła w tajnych służbach brytyjskich i zostają wydelegowani do takiej roboty trochę papierkowej, trochę takiej na uboczu, mniej ważnej i tak dalej. Ale w pewnym momencie rodzi się intryga, albo nawet nie intryga. Jest sytuacja, w której ktoś porywa młodego chłopaka i wrzuca film do sieci, że za 24 godziny, czy tam za 48 godzin publicznie zetną mu głowę. I różnymi meandrami dociera to do kulawych koni, którzy ruszają w pościg, mając szansę na nobilitację.
Ruszają z kopyta.
Ruszają z kopyta, oczywiście, mając szansę na nobilitację, na trochę wyjście z tej dziury, w której siedzą.
<laughs>
I tak jak pierwsze 100 stron trochę nie mogłem się odnaleźć w tej książce, to później huknęło i naprawdę świetna, świetna rozrywka. Polecam bardzo. Dobra, to ja się przejęzyczyłem, bo Małgosia jeszcze przeczytała dwie.
Mam dwie, tak.
No.
Znam Twój sekret, Sue Watson. Nie mam już tej książki.
Pożyczyliśmy.
Pożyczyliśmy oczywiście. Serdecznie pozdrawiamy pożyczalskich? Kogo?
Andrzeja i Jasię.
Tak. <laughs> Serdecznie pozdrawiamy, bo właśnie nie mogłam się nachwalić tej książki i od razu ją przekazałam dalej. Słuchajcie, to jest książka, która dzieje się między Rodzinami, właściwie trzema rodzinami. Na samej górze tej historii są najstarsi rodu, tak? Czyli mama, tata. Później jest córka, nasza główna bohaterka Claire ze swoim mężem i przyjeżdża brat owego męża z nową, młodą, piękną i gładką żoną. I od tego zaczyna się cała historia. Oni spędzają wspólnie wakacje w takiej kompilacji. Nasza główna bohaterka Claire jest w okolicach 40. Wydawało się do tej pory, że jej życie jest w miarę szczęśliwe, bo tam też w tym małżeństwie jest parę zgrzytów. No, po 20 latach bycia ze sobą to trudno, żeby to była cały czas, wiecie, sielanka. Więc może tak się zdarza, ale w książce tej się tak nie wydarzyło. I nie wiem, czy w życiu tak jest. Więc jak się pojawia ta jeszcze jedna osoba, no to ona jest takim trochę klinikiem tutaj dla wszystkich i wchodzi między każdą jedną relację. Te postacie z pozoru są narysowane w bardzo określony sposób, ale one przechodzą pewną metamorfozę i ta metamorfoza nie jest związana z tym, że one się zmieniają, tylko autorka odsłania kolejne karty książki i pokazuje, że te postacie
Mogą mieć naprawdę, tak jest.
sporo za uszami. Rozwiązanie tej historii jest niebywale zaskakujące. Rozwiązuje się ją dwukrotnie właściwie, o ile pamiętam. Fantastyczny thriller.
Małgośka była tak zachwycona, że naprawdę z wypiekami na twarzy.
Tak. Mhm. Tak. Relacjonowałam Danielowi każdy poszczególny etap tej książki.
Mhm.
Serdecznie Wam ją polecam. No, będę ją pewnie polecać. Myślę, że ona na razie jest też w topce moich ulubionych kryminałów, thrillerów. No i co?
I jakże inna od następnej, ostatniej, którą przeczytałaś, tak?
Tak, zdecydowanie. Następną przeczytałam, to jest reportaż Cynkowi chłopcy o wojnie w Afganistanie.
Tak. Kolejna książka pani Swietłany, tak?
Aleksiejewicz, tak, 1979-89. Jest to do tej pory najlepsza książka pani Swietłany, którą przeczytałam, a mam właśnie za sobą już dwie i ta jest, znaczy to jest trzecia też, tak.
3 chyba. Mhm.
Bo Czarnobylską modlitwę, skończyłam również Wojna nie ma w sobie nic z kobiety i Cynkowych żołnierzy.
Cynkowi chłopców.
Zawsze mówię cynkowych żołnierzy, proszę mi wybaczcie, bo to już któryś raz z rzędu, ja nie wiem, co ja mam z tymi żołnierzami.
Tak.
Historia dotyczy tytułowych chłopców, którzy poszli na wojnę do Afganistanu, rzekomo bronić kraju, nawracać się ludzi, którzy tam są na władzę, bo to jest Związek Radziecki, tak, więc dokładnie, więc nawracać ich na to, że układać kraj, który nie potrzebował tak naprawdę poukładania.
Inną kulturę, tak, to jest były Związek Radziecki, tak. Jest jedna...
Zostały tam wysłane dziesiątki tysięcy młodych żołnierzy, dzieciaków, które dopiero rozpoczynały życie dwudziestoletnich, niekiedy dwudziestoletnich. Są to tak przejmujące opisy tej wojny, opowieści matek, opowieści żon, dzieci.
że ja, no mi się serce po prostu, moje serce pękało, rozpadało się na drobne kawałki i nie mogłam, nie złożę go pewnie jeszcze na długo, bo żadna książka ostatnimi czasy o wojnie nie sprawiła, nie wywołała, tak, i nie wywołała we mnie tak wielkich emocji.
Bólu. Mhm. Ja się zgadzam z Małgosią, bo ja też oczywiście podsłuchiwałem ją, jeżdżąc gdzieś tam samochodem, a byliśmy kilka razy w dłuższych podróżach w tym miesiącu. I naprawdę ten język pani Swietłany ma, on jest taki bardzo taki precyzyjny.
Mhm.
Tam nie ma też jakiejś egzaltacji, tam jest te wszystkie, te całe sytuacje, które opisuje Swietłana, pani Swietłana, no są bolesne.
Nie. Ale wiecie, uderzające jest to, że ci ludzie tak wierzyli, że to, co robią, jest dobre, że im tak ta propaganda do głowy weszła.
Jest dobre, tak.
Oni sami chcieli iść na tą wojnę. Oni okłamywali swoich najbliższych, mówili, że idą w jedno miejsce, a się okazywało, że są na wojnie w Afganistanie.
Tak.
Przerażająca, torpedująco po prostu mocna książka.
Mhm.
No, z całego serca Wam ją polecam i wywołuje wielkie emocje.
I fajnie, że te wszystkie książki są. Życzymy Wam dużo przeczytanych różnorakich lektur.
W sierpniu.
Sięgajcie gdzie chcecie, bo jeszcze mamy miesiąc wakacji, więc tak, będziemy na pewno jeszcze o różnych innych ciekawych opowiadać.
Wakacyjny, więc może będzie więcej czasu.
A teraz co? Żegnamy się z Wami. Trzymajcie się ciepło.
Trzymajcie się zdrowo.
Cześć.
Cześć!